Czołem, moi drodzy, ja was dzisiaj witam z ośrodka Koszałkowo Wieżyca, największego ośrodka na Pomorzu. Tutaj mamy do dyspozycji trzy wyciągi orczykowe, taką polanę dla uczących się, małą taśmę, a także porządne poletko dla fanów snowtubingu. W dzisiejszym vlogu opowiem wam, jakie tutaj są warunki, czy warto tu przyjechać, no i pokażę wam trochę widoków, bo naprawdę widoki tutaj są przepiękne. Sami zobaczcie, tak twardo dzisiaj tutaj jest, że nawet kij się nie da wbić, żeby coś dla was nagrać. No, ja już jestem po zjeździe tutaj, jadąc od góry lewym wyciągiem, trasą przy tym lewym wyciągu. Powiem wam, że no coraz bardziej puszcza, no jest na plusie, aczkolwiek cały czas jest twardo, więc dobrze naostrzone narty na rano, a na popołudnie idealnie sprawdzą się narty All Mountain, narty szerokie. Tutaj jak już się pojawią odsypy, to też właśnie ten komfort jazdy też będzie cały czas bardzo wysoki, będzie zachowany. <laughs> Nie wiem, czy dobrze było słychać podczas mojego zjazdu, ale no narty dzisiaj trą po prostu o podłoże, także no aż pięknie, aż taki dźwięk słychać. Tutaj w nocy był mróz, więc też gdzieś tutaj się dowiedziałem, że armatki pracowały też w nocy, więc te warunki też się dzisiaj tutaj dużo poprawiły. Co niestety na samym początku już jest minusem. Orczyk jest oblodzony i niestety dziurawy. Podłoże jest dziurawe, więc no dla słabiej jeżdżących jest to niestety już na samym wstępie tutaj problem. Tak jak już mówiłem, stok jest przygotowany dobrze. Myślę, że on koło tam powiedzmy 11-12 puści i będziemy mieli typowo marcowe, tutaj typowo wiosenne warunki, czyli tak jak my to narciarze nazywamy, typowy cukier.
Za mną tutaj idealna polanka do nauki z wyciągiem taśmowym i instruktorami. Jest to idealne miejsce, no sami tutaj słyszycie, jak narty trom, jest naprawdę twardo. Wracając, jest to idealne miejsce do nauki dla osób, które tutaj stawiają pierwsze kroki, a także dla dzieci, które mogą stawiać swoje pierwsze kroki na nartach lub snowboardzie pod okiem profesjonalnego instruktora. Za mną tutaj profesjonalna armatka na wysięgniku firmy Super Snow. Powiem wam, że naprawdę tutaj objeżdżając ośrodki w północnej Polsce, chyba obok Kurzej Góry jest to ośrodek z najbardziej profesjonalnym systemem naśnieżania. To jest na pewno duży plus tutaj, to widać po warunkach. Powiem wam, że to jest naprawdę tyle śniegu, że myślę, że przynajmniej do połowy marca, nawet przy takich wysokich temperaturach tutaj będzie można jeździć. <laughs> Tak jak widzicie, tutaj dzisiaj są piękne warunki. O, aż tak ślisko, że <laughs> aż tutaj spadam. Słuchajcie, ja teraz jadę tutaj do prawych wyciągów. Tutaj jeżdżą dwa wyciągi takie talerzykowe, bardzo przyjemne, wdzięczne wyciągi, nie ciągnące, nie szarpiące, więc też dla początkujących jest tutaj fajne poletko. Tam zobaczcie, tam, tam, tam. Nie wiem, czy dobrze pokazuję, tam. Mamy tory do snowtubingu, więc tutaj dla fanów zjazdów na oponkach też tutaj są atrakcje, mnóstwo torów. I tam po drugiej stronie mamy też wyciąg orczykowy z górką do nauki. Tak jak już mówiłem, tutaj mamy taśmę po tej stronie, tam mamy wyciąg orczykowy, więc tutaj naprawdę, jeżeli chcecie się nauczyć jeździć na nartach, to jest to idealny stok właśnie do tego. Ciężko stwierdzić, czy nazwałbym to niedogodnością, czy minusem, raczej niedogodnością jest to, że tutaj kupując karnet w ośrodku Koszałkowo niestety trzeba kontrolować, którą mamy godzinę. Większość ośrodków narciarskich w Polsce oferuje już dzisiaj, jak przykładamy karnet przy czytniku, pokazuje nam, ile nam jeszcze zostało minut. Tutaj nam niestety pokazuje tylko, do której mamy godziny karnet, więc gdzieś ten czas <laughs> trzeba tutaj kontrolować. No, tak jak mówię, nie jest to może jakiś wielki minus, ale jest gdzieś tam niedogodność i też warto wiedzieć, więc w tej kwestii wzmożona ostrożność tutaj w Koszałkowie. Zjeżdżałem już tutaj po mojej lewej stronie, teraz pojadę tutaj do wyciągu po mojej prawej.
Ale mi narty drą, naprawdę jest gładziutko, przepięknie. Jadę obecnie wyciągiem tutaj, jadąc z góry trasą, jest tutaj kompleks dwóch takich wyciągów orczykowych. Powiem wam, tak jak tamten po drugiej stronie naprawdę był dosyć oblodzony, to ten jest mniej oblodzony, to na pewno. I gdzieś ta jazda też jest przyjemna. A co do samego stoku, słuchajcie, tutaj ten stok naprawdę jest taki jeden moment, gdzie jest on naprawdę stromy i to może przerażać, ponieważ taki nagły spad. Aczkolwiek <laughs> daje to tutaj na pewno możliwość nabrania prędkości. Dzisiaj jak jest tak twardo, to naprawdę mając dobre narty można nieźle dzisiaj tutaj całą szerokością jazdy, całą szerokością trasy, przepraszam, tutaj sobie pokręcić. Trasa jest naprawdę szeroka, ja bym ją przyrównał może nawet do trasy na hali Szrenickiej, tam gdzie ostatnio byłem w Szklarskiej Porębie. Aczkolwiek ma ona <laughs> zupełnie, zupełnie inny charakter. Tutaj mamy takie nie trasę taką typowo górską, tylko trasę taką typowo na takiej górce typowo nizinnej. Sami spójrzcie, <laughs> mamy przepiękne wiosenne narty. Jest trochę minimalnie na plusie, chociaż z czasem, tak jak mówiłem, już będzie się tutaj ocieplało, ale naprawdę dzisiaj są warunki prawdziwe żyleta. Niestety, co do gastronomii, to jedynie gdzie tutaj się najemy, to jest bar u Gosi lub małe stoisko z oscypkami. W samym barze, no niestety obecnie nie zjemy za dużo, nawet grill jest nierozpalony, więc tutaj no nic z tym niestety sobie nie pojemy. Ja jeszcze pójdę zobaczyć, jak tam pawilon z oscypkami i wam powiem, może tam coś, w tamtej części będzie coś <laughs> więcej do zjedzenia, bo powiem wam, że po nartach jestem bardzo, bardzo głodny.
Zobaczcie, co ciekawe, armatka <laughs> na stulecie niepodległości z podpisami Adama Małysza, Kamila Stocha i Macieja Kota, czyli naszych skoczków. Bardzo tutaj ciekawa taka <laughs> inicjatywa, jak jesteście w Koszałkowie, zawsze warto podejść i zobaczyć. A co do jedzenia, no niestety nie udało mi się nic złapać, fanem pizzy nie jestem, więc też pizzeria mnie tutaj <laughs> nie zadowoliła. W końcu musiałem się tutaj oscypkiem uraczyć. Powiem wam, sam bar, tutaj bar u Gosi, który na stoku funkcjonuje. Nie wiem, czy to teraz w dobie pandemii, czy to ogólnie, ale no asortyment jest niestety słaby. Duży minus, tutaj już niestety kolejny dla tego ośrodka. Ja teraz się udam w kierunku drugiego ośrodka, czyli ośrodka Kotlinka Szymbark, <laughs> który dzisiaj niestety minę ze względu na to, że nie byłbym sobą, gdybym będąc tutaj nie wszedł na sam szczyt Wieżycy. Udało mi się dotrzeć na szczyt Wieżycy, 329 metrów nad poziomem morza. Jest to najwyższy szczyt, najwyższe wzniesienie w północnej Polsce. Powiem wam, że no podejście tutaj czarnym szlakiem nie było najłatwiejsze. A teraz przede mną jeszcze zostało wspięcie się na wieżę widokową. Powiem wam, sama Szwajcaria Kaszubska, tutaj teren, jest to teren bardzo morenowy, teren bardzo, tutaj dużo jezior jest, więc tutaj też latem warto przyjechać. Naprawdę wam powiem, przepiękny teren. Serdecznie was zachęcam do przybycia tutaj w te rejony, w rejon tutaj właśnie Wieżycy, w rejon Stężycy. Naprawdę, <laughs> naprawdę tutaj widoki są przednie, także ja was zapraszam na wieżę widokową. A na sam koniec dzisiejszego vloga wdrapałem się na wieżę widokową na szczycie Wieżycy. Słuchajcie, no nic dodać, nic ująć, przepiękny widok na Gdańsk. W tamtą stronę widzimy tutaj tereny tutaj Szwajcarii Kaszubskiej. Widać tutaj także stok w Koszałkowie, na którym chwilę temu miałem przyjemność jeździć. Generalnie w tamtym kierunku powinno być Morze Bałtyckie. Schodząc z Wieżycy, przyszedł czas na podsumowanie dzisiejszego wyjazdu. Połowicznie na narty, połowicznie turystycznie. Słuchajcie, co do nart. Ośrodek Koszałkowo Wieżyca, ośrodek Kotlinka Szymbark obok. Bardzo fajne tereny, szczególnie tutaj dla osób mieszkających w okolicy. Stok dzisiaj był super przygotowany, początkowo był naprawdę równy jak stół, później wiadomo, no mamy temperaturę jaką mamy, więc też ten stok minimalnie, minimalnie zaznaczam, stracił na jakości.
Co do ceny, no ceny są niestety mankamentem. Za wszystko trzeba, że tak powiem, zapłacić, nawet za przechowanie butów w wypożyczalni jest to duży minus. 2 godziny jazdy na nartach to jest niestety, ale koszt 90 zł, wliczona w to jest kaucja. No jest to sporo, jest to więcej <laughs> niż nawet w górach. Więc to też jest minus. Co do plusów, mało kolejek, dzisiaj mamy weekend, dzisiaj mamy sobotę, piękna pogoda, brak jakichkolwiek kolejek. Jeszcze jeden minus to jest niestety gastronomia, brak porządnej gastronomii. Była tam na miejscu jakaś pizzeria, aczkolwiek to nie są moje klimaty, więc tutaj no ja byłem strasznie zawiedziony brakiem jakiejś porządniejszej restauracji. Co do plusów jeszcze, no tak jak już mówiłem, przygotowanie stoku, sprawny wyciąg, orczyk sprawny, aczkolwiek niestety pod orczykiem był sam lód praktycznie. Dojazd jest dużym plusem, ponieważ można tutaj dojechać pociągiem z Gdańska. A co do tutaj <laughs> podsumowania z Wieżycy, samego szczytu, no cóż, piękne widoki, piękna pogoda, więc naprawdę wpadajcie tutaj w rejon Szwajcarii Kaszubskiej, w rejon Kaszubskiego Parku Krajobrazowego, tutaj do miejscowości Wieżyca, do miejscowości Krzeszna. Z Gdańska jest to godzina drogi, pociągiem tutaj SKM, <laughs> więc naprawdę Was gorąco zachęcam. Dziękuję, że byliście ze mną w tym vlogu, w tym raporcie tutaj z terenu. Ja Was zapraszam już na następne vlogi, vlog z Jakuszyc, który się ukaże najprawdopodobniej pod koniec tygodnia. Także jeszcze raz Wam tutaj dziękuję, trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia w terenie. I pozostajemy na łączach.